Jesteśmy w miejscowości Kudelczyn, koło Sokoła Podlaskiego. Tym razem jesteśmy na plantacji produkcyjnej. Około pięciu hektarów, gleba klasy piątej, miejscami klasa szósta. Patrzymy, sprawdzamy, weryfikujemy to, co robimy na plantacjach demonstracyjnych z niezapowiedzianą wizytą na plantacji produkcyjnej u naszego kolegi. Rzepak rzeczywiście jest okazały, około metra sześćdziesiąt, tak? Co się dzieje, jeżeli chodzi o stan łuszczyn, jest bardzo dobry. Mamy częściowo zachowane ulistnienie. Cały czas pracuje fotosynteza, asymilacja dwutlenku węgla. Patrzymy na stan łodyg. Tutaj w zasięgu wzroku, zobaczcie Państwo, mamy czyściutko. Wszystkie łodygi, nawet te najbardziej drobne, są zielone. Co trzeba tutaj jeszcze powiedzieć, że w związku z tym, że to jest gleba no, taka piaszczysta, istniały pewne obawy, czy poradzimy sobie tutaj z kondycją rzepaku. Jest to też teren, gdzie okresowo występuje susza. Ziemia jest taka piaszczysta. <clears throat> Więc istniały pewne obawy, że tam ten, ten, ta, ten efekt nie wyjdzie, ale muszę przyznać, że efekt jest bardzo dobry. Na to chciałbym zwrócić uwagę przy tej okazji również, że stan, jeżeli chodzi o ochronę przeciwko chwastom, stan, stan, skuteczność chwastobójcza jest bardzo dobra. Tutaj kolega zastosował mieszaninę trójskładnikową napropamid, metazachlor i chlomazon. I widać, że jest dobrze. Oceniamy stan szyjek korzeniowych. Moim zdaniem one są dobre, ale zabieg był prawdopodobnie nieco spóźniony. Cała reszta programu bardzo dobra. My tu nie widzimy, nie widzimy w zasięgu wzroku jednej łodygi, która byłaby zaatakowana przez wertycyliozę jesienią, a nie wiosną. Nie widzimy suchej zgnilizny kapustnych, nie widzimy też zgnilizny twardzikowej. I cały łan funkcjonuje. Widzimy, że, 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 że zachowana jest powierzchnia zielona bardzo dobrze. Jeszcze rzepak nie szedł, nie wszedł w okres bezlistny. Mamy dzisiaj siódmego lipca. Stan plantacji tej produkcyjnej, tak jak mówię, które, które weryfikujemy z plantacjami demonstracyjnymi obok miejscowości, jest bardzo dobry. Można tutaj właścicielowi e, pogratulować stanu tego rzepaku. Wszystko, co zaprojektowaliśmy tutaj właśnie specjalnie do tego gospodarstwa, okazało się być trafione i skuteczne. Czekamy na plon. Mam nadzieję, że zweryfikujemy również pozytywnie tutaj plon. Proszę Państwa.
Z góry na plantację w Kudelczynie widzimy, że przede wszystkim plantacja jest czysta, nie ma żadnego zachwaszczenia, więc ten program oparty na trójskładnikowy, oparty na propamidzie, oparty na metazachlorze i chlomazonie był bardzo skuteczny.